Gdzieś w przedszkolu na leżance Jaś dokucza koleżance, twierdząc, że ją w sieci sprzeda, jeśli się pocałować nie da. EciePecie, pecie, ecie, wesolutko jest na świecie. W szkolnej ławie terrorysta, że ją zniszczy, groził w listach. Jeśli Ola się nie zgodzi, siedzieć z nim, no i z nim chodzić. EciePecie, pecie, ecie, wesolutko jest na świecie. W autobusie panna Bani chce pokazać wszystko pani, pani szarpie się, wysiada i panu wszystko przycinają drzwi. EciePecie, pecie, ecie, wesolutko jest na świecie. Gdzieś na szczytach władzy świata blondyn ze asystentką chce się bratać. Jeśli czułości nie okażesz mi kobiecej, konflikt nuklearny wzniecę. EciePecie, pecie, ecie, wesolutko jest na świecie. Dzielił się dziadek z babką zakupioną czekoladką. Skąd u ludzi tyle jest przemocy i zjadł całość, patrząc babci w oczy. EciePecie, pecie, ecie, wesolutko jest na świecie. Yeah.